Cześć, z tej strony Łukasz z kanału Detektorysta Japa. Dziś przetestuję hulajnogę elektryczną Kukirin G dwa, która według producenta nadaje się do miasta, ale ja myślę, że też i nada się w terenie. Sprawdzimy, jak radzi sobie na wiejskich drogach, polach i łąkach. Zdradzę Wam od razu, jestem pozytywnie zaskoczony. Tak więc zaczynamy, kochani. Mam przed sobą terenową hulajnogę elektryczną Kukirin G dwa. Jak widzicie, jest to naprawdę masywna hulajnoga. Jeżeli chodzi o parametry techniczne, silnik osiemset watów, który pozwala na szybkie przyspieszenie i bezproblemowy podjazd na strome górki. Duże, dziesięciocalowe opony z terenowym bieżnikiem i podwójną amortyzacją sprawiają, że jazda po nierównościach naprawdę jest komfortowa, uwierzcie mi. Do tego tarcze hamulcowe z przodu i z tyłu, solidna rama, dwa światła, kierunkowskazy, które są bardzo przydatne podczas manewrów oraz klakson, który wystraszy niejednego wilka w lesie. Hulajnoga ma trzy tryby prędkości, dzięki czemu możemy jechać ekonomicznie, standardowo albo w trybie sportowym. To jest naprawdę bardzo duży atut. Jeżeli chodzi o zasięg hulajnogi, to jest około pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu kilometrów. Prędkość maksymalna to około czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. Mogę Wam szczerze powiedzieć, ja jako grubcio sto dziesięć kilogramów wagi, czterdzieści pięć kilometrów na godzinę osiągnąłem momentalnie na trybie race. Rączki, jak widzicie, pancerne. E, jedyny minus, no to nie ma stacyjki ta hulajnoga. Dodatkowo mogę Wam powiedzieć, że podpora tylnej nogi naprawdę jest rewelacyjna i masywna. Tak jak wspominałem wcześniej, waży sto dziesięć kilogramów i to będą takie naprawdę wiarygodne testy. Wszystkie testy, które widziałem gdzieś na YouTubie, każdy użytkownik gdzieś tam ważył około siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu pięciu kilogramów, tak więc tutaj jest duża przewaga, przewaga wagowa. Tak więc zobaczymy, czy się nie połamie na mnie, ale z tego co widzę, naprawdę, naprawdę zrobi robotę. Tak więc zapraszam Was na jazdę próbną. Moje pierwsze wrażenia. Moc czuć od razu. Silnik osiemset watów zapewnia szybkie przyspieszenie i pewną jazdę nawet na nierównej nawierzchni.
Amortyzatory doskonale radzą sobie na takiej nawierzchni. Oczywiście telepie mnie jak trzeba, ale oczywiście nie jedziemy przecież Teslą. Na trawiastym podłożu z wybojami sprawdza się doskonale. Podwójna amortyzacja wybiera wszystkie wstrząsy, a terenowe opony zapewniają dobrą przyczepność. Manewrowanie jest stabilne, hulajnoga nie podskakuje i nie traci prowadzenia. I zaraz pojawią się komentarze, dlaczego nie założyłeś kasku, to bezpieczeństwo, może zrobić sobie krzywdę, ale spokojnie, zaraz założymy i będziemy naprawdę mocno ją testować. Jak widzicie, mam już kask i zaczynam testy, tak więc zostańcie z nami do końca. I w końcu wjeżdżamy na drogę gruntową i pewnie zadajecie sobie pytanie, czy ta hulajnoga da sobie tu radę i czy Japa nie poleci w kosmos przy pierwszym dołku. Tutaj naprawdę czuć, że Kukirin G dwa została zaprojektowana do trudnych warunków. Przy dużej prędkości na wyboistej drodze hulajnoga nie podskakuje chaotycznie, tylko płynnie wybiera te nierówności. Amortyzacja przód i tył działa tak, że nawet gdy wpadamy w dziurę czy koleinę, nie tracimy kontroli nad kierownicą. A teraz czas na jeden z najtrudniejszych testów, czyli podjazd pod górkę. Nie jest to jakaś stroma górka, ale Kukirin radzi sobie naprawdę bezproblemowo. Silnik od razu pokazuje swoją siłę, hulajnoga płynnie nabiera prędkości i nie zwalnia nawet na takim stromym wzniesieniu. Nie ma żadnego uczucia, że sprzęt się męczy, nie słychać, żeby silnik pracował na granicy możliwości. Po prostu dodajemy gaz i jedziemy bez walki i bez konieczności wspomagania się nogą. To właśnie ten moment, kiedy widać różnicę pomiędzy zwykłą hulajnogą miejską a modelem terenowym. G dwa daje poczucie, że zawsze dojedziemy tam, gdzie chcemy, niezależnie od nachylenia drogi, ale słuchajcie, zrobimy jeszcze zaraz jeden test w wąwozie lessowym, tak więc nie mówię jeszcze ostatniego słowa. Słuchajcie, przejazd przez łąkę to jest prawdziwy test terenowy tak naprawdę. Tutaj doceniam moc silnika i te duże koła. Nawet na miękkiej trawie hulajnoga jedzie pewnie i stabilnie. Czuć, że została stworzona do czegoś więcej niż tylko na asfalt, tak więc sami zobaczcie. Śmigam sobie po łące, wiadomo, trochę odbija, ale wracam teraz na drogę gruntową i jadę dalej. Powoli kończymy testy na tym terenie i za chwilę przeniesiemy się naprawdę też w bajeczny teren, czyli nasze roztoczańskie wąwozy lessowe i tam zobaczymy, czy Kukirin G dwa poradzi sobie na płytach, w wąwozach, na polnych drogach. No tam będzie troszkę trudniejszy teren taki, bo bardziej taki gliniasto-pylny. Tak więc myślę, że rzetelnie podejdziemy do tego. Lecimy dalej, zostańcie ze mną do końca.
A teraz znajdujemy się na szlaku rowerowym Czarna Perła, a dokładnie w Szczebrzeszyńskim Parku Krajobrazowym i jak widzicie, tutaj tędy idzie ten cały szlak, a my przed chwilą jechaliśmy sobie wąwozem i co? Jak Wam się podobało? Piękny wąwóz lessowy i zaraz wjedziemy tam hulajnogą. Zobaczcie, jakie mamy piękne widoki tutaj. To są moje rodzinne strony oczywiście. No i tu oczywiście wychodzi pierwsza wojna światowa, standardowo na tych górach. Tu były okopy, tu są wąwozy i tu był ogromny front. A my mamy przed sobą teraz Kukirina G dwa. Tam mamy górę. Jest dosyć strome wzniesienie i zaraz zobaczymy, jak ona sobie z tym poradzi. Część, jak widzicie, nagrywam mikrofonem, część z telefonu i teraz test na płytach ażurowych. Wjeżdżamy sobie do góry. Oczywiście kamera GoPro mi się rozładowała, tak więc musiałem sobie zamontować telefon nad kołem hulajnogi, dlatego mamy taki obraz, jaki mamy, nie ma stabilizacji, ale jak widzicie, e, hulajnoga sobie radzi. Tu akurat się zatrzymałem. Wiadomo, ma pewne opory, tu jest większy kąt nachylenia e, tej góry, jak w poprzednim e, terenie, ale moim zdaniem jest ok. siedemnaście dwadzieścia kilometrów na godzinę jesteśmy w stanie osiągnąć na tym, tak więc uważam, że naprawdę rewelacyjnie. Tak więc teraz zapraszam Was na dłuższą podróż. Tu mamy, słuchajcie, porównanie podłoża i tych dróg. Akurat tutaj mamy taką drogę gliniastą z bardzo dużą ilością pyłu, jak widzicie na filmie. No, hulajnoga, no przód ten ucieka mi. A no ucieka dlatego, że mamy tylko jeden silnik z tyłu, tak więc w G, G dwa Max na pewno jest przewaga tych dwóch silników z przodu i z tyłu, gdzie ta hulajnoga naprawdę pędzi i jest stabilna, a tutaj jak widać, no troszkę nam ten przód ucieka, ale słuchajcie, żeby dojechać gdzieś w teren naprawdę, no nie musimy tam pędzić trzydzieści czterdzieści na godzinę, nie? Tutaj sobie jechałem jakieś dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, wjeżdżam sobie teraz pod górkę, gdzie normalnie jest to niemożliwe podczas takiej pory deszczowej, żeby wjechać tam samochodem, bo wszystko się klei. Kiedyś mi tam się samochód zawisł na tym. Nawet teraz wjeżdżamy sobie pod górę, jesteśmy na Roztoczu Zachodnim, słuchajcie, naprawdę bardzo piękny teren do podróży, na rowery i spacery, tak więc na Roztoczu jest co robić jak zawsze, a ja mam taką możliwość, że mogę sobie tam poszukiwać, tak więc e, jestem bardzo wdzięczny. To są moje rodzinne, teren, rodzinne tereny. E, jak widzicie, dron e, no już się zagubił, <laughs> ale zaraz wróci, a my wracamy w stronę cmentarza.
A teraz trochę z góry, widzicie, jedziemy po płytach ażurowych, tak więc naprawdę bawiłem się na to trzy godzinki, trzy godzinki takiej jazdy, yy, zabawy tą hulajnogą. No uważam, że poszukiwaczu ta hulajnoga jest dla ciebie, nie? Mówię, no nie ma szału takiego mega wow, yy, ale generalnie no wyrywa z butów ogólnie, yy, jeżeli chodzi o moc, yy, ale myślę, że G dwa, przykładowo Max, bądź jakaś G cztery, z dwoma silnikami na pewno by zrobiła większą robotę, ale na nasze potrzeby, słuchajcie, naprawdę, naprawdę to wystarczy. Tu macie ażury, teraz wjeżdżamy sobie na płyty, wjeżdżamy sobie pod górkę, a tu z górki, tak, tu jedziemy też z górki.
Jesteś.
No i patrzę ze swoim dronem, no bo czasem powiem wam szczerze, że miał problemy, miał problemy, żeby nas zlokalizować, złapać, tak więc to śledzenie w D J I Mini cztery Pro do końca też nie jest takie skuteczne i sprawdzone, ale o tym nie będziemy jakichś tam robić testów. Mi bardziej chodziło o to, żeby zrobił wam rzetelny test. Jeżeli wam się podobało, to łapeczka do góry, napiszcie jakiś komentarz, jeżeli macie jakieś pytania. Ja dojeżdżam do auta i wracam do domu. Pozdrowionka. Chcę od razu podkreślić, że ten film nie był w żaden sposób sponsorowany. Nagrywam go całkowicie za darmo, na własne potrzeby oraz po to, żeby wam pokazać realne możliwości hulajnogi Kukirin G dwa w terenie. Tak więc wszystkie opinie i wrażenia są moimi osobistymi doświadczeniami po testach. Jeżeli wam się podobało, napiszcie coś od siebie, może macie jakieś spostrzeżenia, z chęcią przyjmę. Pozdrawiam.